Ale łatwo. Opłacało się brać te korespondencyjne lekcje hakowania. W końcu przejąłem jego kanał.
Stój, nie ruszaj się na ziemię! Podkomisarz Norbert Psiurski, 69. Komenda Policji! Pójdziesz siedzieć. Na długie lata.
Nie!
Osadzony 1337, lepiej przyzwyczaj się do tego miejsca!
No dobrze. Oj, wszystkie moje rzeczy każą mi oddać. Dobrze, żegnaj, przyjacielu. No, także wylądowałem tutaj w więzieniu. I dzisiaj ja poprowadzę dla Was ten odcinek. Oczywiście będzie to najlepszy odcinek na tym kanale, bez tych dwóch nudziarzy. Więc zostawcie dla mnie łapeczki w górę. O, tutaj chyba, o tak, patrzcie, takie łapeczki w górę. Zostawcie dla mnie i zasubskrybujcie ten kanał, bo to ja będę teraz prowadził ten kanał, jeżeli się stąd wydostanę. O, tutaj dostaliśmy jakieś itemy. Co to jest? To jest jakieś tabasco, oczywiście. Tak tu jest napisane, ja nie zmyślam. I kartki. I co my możemy z kartkami zrobić? Nie no, żartuję. Grałem oczywiście tutorial, także wiem, co z tym trzeba zrobić. Ale mi nie wychodzi. Co to jest? A, nie mogę podczas dnia niczego robić. No to chyba musimy to schować, żeby nas ten okropny klawisz znowu nie pozbawił wszystkich naszych rzeczy. Patrzcie, ja to chowam, bo jestem kozakiem. A tak naprawdę to ja siedzę tu za niewinność. Tak naprawdę to Norbert w ogóle nie powinien po tej mojej szkole hakowania odkryć tego, że zhakowałem, dzień dobry panu, że zhakowałem jego kanał.
Stop! Tak przy okazji obchodu ja chciałem tylko przypomnieć, że jeżeli chcielibyście mieć taką kozacką bluzę jak pan strażnik, to zapraszamy na śmieszneciuszki.pl. Aktualnie promocja minus 20% na wszystko. A ja idę zobaczyć, co robi nasz osadzony.
I co tu jest? No halo, halo. Go to night. A, czyli musiałem na to popatrzeć. Dobrze. Pierwszy raz w ogóle gram w tą grę. Także co? Okej, czyli trzeba tu przytrzymać i teraz mamy noc. Okej. Gituwa. Czyli teraz możemy zacząć robić nasze eksperymenty. Patrzcie, bierzemy karteczkę, hop, i bierzemy tabasco. A tak naprawdę w tym pudełku od tabaska nie ma wcale tabaska, tylko jest oregano. I sypiemy je tutaj na karteczkę. O, proszę. Teraz łapiemy, tak, tak, tak. Musimy poruszać. Halo, halo. O, hop. I mamy takie coś. Nie wiem, co to za bardzo jest, ale dzięki temu będziemy mogli tu przeżyć. Czy nie idzie tutaj żaden klawisz? Czekajcie, musimy zobaczyć, co?
Halo, jestem niewinny, proszę mnie wypuścić. No, dobra. Jeśli na to nikt nie zareagował, to znaczy, że nikt tu nie idzie. Hop, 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 hop. Już mamy dwa takie przedmioty. O, patrzcie, wrócił mój kolega mały. Hopa, więcej tego zróbmy. Go, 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 go. Dobra, i teraz nasz towar musimy chyba schować. Hop. Ale może go tutaj schowam, będzie łatwiej dostępny. Hop, hop. No zamknij się, szefko. Okej, git. O, idzie. Dzień dobry panu. Co tam u pana? Idzie pan na obchód? Ja tu nic złego nie robię. Do widzenia. Okej, dobra, poszedł frajer głupi. Lecimy dalej. Będziemy tutaj milionerami. Szybko wyjdę i zhakuję ten kanał. A wy musicie wbić 75 tysięcy subskrypcji, bo wtedy pozwolę mojemu koledze Rybie nagrać coś. Bo wiecie, jednak to jest kolega z pracy, trzeba się dzielić. Ale Norbertowi już nigdy nie pozwolę tutaj wrócić. Zamykamy. Ja tu nic nie mam. Ty, tam jeszcze jeden jest, dobra, musimy go wyjąć. Jak przyjdą tutaj. Halo, halo. O, możemy iść do dnia, dobra, go. Idziemy do dnia, teraz będziemy mogli to sprzedać. Co się teraz dzieje? I mamy tutaj niedzielę. Albo i sobotę. A Saturday to sobota. Siema ziomek, elo. Okej, czyli tutaj musimy mu dać ten cały, wszystko co zrobiliśmy. Patrz gościu, ile mamy tego. Patrzcie, ile pieniędzy dostaniemy. A ciebie gościu też tak traktują w tym więzieniu. Wszystkie prywatne rzeczy mi zabrali, a widać, że u ciebie możemy coś kupić. Są tu jakieś prace. Co ktoś... To jest chyba co ktoś coś, co potrzebują. Ja nie wiem, czego oni potrzebują, ale to weźmiemy. Ło, co to jest? Jakieś prezenty dostałem. Może to od Łukasza, bo to jednak dobry kolega jest. O, otworzyłem. Co ja dostałem? Dostałem ołówek. O kurde, teraz będę mógł pisać? Po co mi ołówek? Otwórzmy kolejny prezent. Teraz dostałem szafkę. O, szafka się akurat przyda. Tylko gdzie one się pojawiają, te rzeczy? Nie mam pojęcia, ale patrzcie, jaka biedna cela. Nawet nie ma łóżka. Gdzie ja mam spać? Co, na tym stoliku, czy na tej komodzie? Tu nic nie ma. Ale no nic, rozpakujmy resztę prezentów od mafii. To pewnie jest mafia właśnie Łukaszowa. Dzięki niemu więcej dostaliśmy tabasco. Kozak. Hop, hop, hop. I więcej papieru. Chłop mi same niepotrzebne rzeczy do tego przysyła więzienia. Tu nic nie ma. Bo co to jest? Nie wiadomo. Jakieś opowieści. A tu?
I tutaj dostałem lampkę. No w końcu coś przydatnego chłop przysłał. A to co jest? Taśma filmowa? I na czym ja mam to otworzyć? No chłop chyba zwariował, mi do więzienia takie rzeczy przysyłać. Także kupmy trochę tego naszego Tabasco Go i trochę papieru. O kurczę, chyba mnie już nie stać, co? Zrezygnujmy trochę z tego. O. I trade, go. I kozak. Kupiliśmy od gościa wszystko. Także no na razie ziomek, do jutra. Patrzcie, hajs dostałem, kozak. Dobra, dzień minął. Chodźmy do nocy teraz. I znowu teraz możemy zacząć naszą pracę. Ha, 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 ha. Czy nie idzie żaden klawisz? Halo, halo, panie klawiszu. Nikt nie idzie. Super, kozak. O kurczę, ile mamy papieru, który chyba musimy schować. Także no z powrotem. O kurde, ile kartek.
Later.
Ludzie, patrzcie, idzie znowu klawisz. Cholerny klawisz. I nie możemy pracować. Musimy przymknąć te drzwiczki, żeby nas tu nie podejrzał. Halo, dzień dobry. Co tam u pana? To jest pani chyba. O, ma długie włosy. Dzień dobry, proszę pani. Nie widziałem pani tutaj jeszcze. Co tam u pani dzieci? Dobrze? Zdrowi? Tak, to ja tu nic nie mam. Proszę iść dalej. Do widzenia. Dobra, poszła se głupia. Ha, nic nie podejrzewa, kozak. I jeden. Może ja to zacznę, nie wiem, jakoś tak. Hop, tak po dwa. Co? Dwójka ich idzie? Cholercia, hop. Szybko. No, go, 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 go. Bo coś utrudnili tego. Dzisiaj więcej patroli. Dzień dobry, proszę pana. Co tam u pana? Dobrze pan spędza noc? Ale się na mnie patrzy chłop. Do widzenia. No, głupi. Głupi, głupi. I hopa. O, co nam? Oregano nam wyparowało. No proszę. Co jest? Już mamy dzień i nie mogę podczas dnia robić. O kurczę. Strasznie to szybko noc zleciała. No elo, elo, ziomek. Dobra, zobaczmy, czy coś nowego się u niego pojawiło. Yo, kolego. O, patrzcie, pojawił się ten ołówek. Czyli jednak Łukasz, kurczę, niby mi go przysłał, a jednak dopiero chce, żebym tutaj więcej popracował. Dobra, masz gościu, hajs. Co? Dalej mnie nie stać? O, i go. Stać mnie, gituwa. Dobra, masz, niech będzie. Dostał złotóweczkę więcej. Także zobaczmy jeszcze na tę pracę. Jakie ja tu mam prace do wykonania? Muszę 5 takich egzotycznych opowieści napisać. Muszę zrobić 4 fajki, ok. I 5 kolejnych, czyli włącznie ich 9 muszę zrobić i 5 opowieści egzotycznych. Dobra, ok, gituwa. Dobra, szybko. Piszemy. Hop, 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 hop.
Lecimy, lecimy. Wypiszecie tak szybko sobie wypracowania. Chyba napisana. Go. Jedna jest. Jeszcze tylko 4. Dobra. To te 3 może na razie schowajmy. Ja nie wiem, kiedy on się pojawi, chłop. Dobra, jakaś babka się pojawiła. Cholercia. Dobra, git. Chowamy. O nie, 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 wypadła. Uff. Co tam u pani? Pani tutaj nowa, jeszcze pani nie widziałem. Co się stało? Przecież tu ja nic nie mam. To kartka zwykła, proszę pani. Zwykła kartka, no dobrze, przepraszam. Kurczę, czyli zwykła kartka też nie może być. Dobra, kurczę, tylko 4 zrobiliśmy. Ja dzisiaj opuszczam tego gościa i dokończymy to zadanie. Hop, hop, hop. A miałem jak najszybciej wyjść z tego więzienia, żeby nagrywać te filmy z domu, a nie w jakimś obślizgłym. Jak to wygląda? No, mogli to chociażby zatynkować. No co to są za dziury? No, jakby miał szpachlę, to bym to zatynkował. No przecież to jakiś żart jest. Git. I skipujemy do dnia. I teraz zaliczymy naszą pierwszą misję. Yeah! Ile mi to zajęło? Gościu, chodź, chodź, chodź. No elo, żółwik. Git. Chłopie. Takich powieści to w życiu nie słyszałeś. I zobaczmy. Jest zaliczona, widzicie? Kozak. Ją tutaj musimy oddać. Hopa. Dobra. Co? Tu się jakaś nowa pojawiła. Cholercia, to tych prac będzie więcej niż 3, tak? 3 potrzebuję, żeby ukończyć?
Zależy, ile łapek w górę dostajesz za zadanie.
A, okej. Czyli najlepiej robić takie, gdzie jest najwięcej łapek w górę, bo jest mało, tutaj trzeba się narobić, a dużo łapeczek dostajemy.
Tylko pytanie, czy masz kasę na ten.
Ja nie mam kasy, ziomek, patrz, ile ja mam kasy. Hopa, 1 golda mamy, kozak. No cóż, dobra. Słabo zarządzałem pieniędzmi, cholercie. Mamy dużo tabako, ale mamy mało karteczek.
24 hours later.
Dawać, sprzedawca. Idzie, idzie. Siema. Żółwik, hop. I 2. No i chyba zarobiliśmy trochę golda. Ile? Mamy 16. Ło, ile pieniędzy. Ludzie. A, więcej, więcej tego potrzebujemy. Żartowałem. Nie kupujemy tego, tylko papier. Wszystkie już wykupiłem. Dobra, to kupimy jeszcze tabasco więcej. I go. Kupiłem pełno rzeczy. Hop. 1. Idźże z tym ołówkiem. <laughs> 2. Hop. No i mamy 2. Super. Kurczę, to trzeba mieć dużą podzielność uwagi, żeby to robić. I żeby patrzeć, czy nikt nie idzie. Na szczęście nikt dzisiaj chyba nie będzie sprawdzał. Dzisiaj chyba wolne wzięli. O nie, idzie ta pani, co była 2 dni temu. Hop, szybko. Dobra, to chowamy. Ale już mamy 4. Także git. Całkiem nam się udało zrobić. Hop. I zamykamy.
Poczekamy, aż ta pani przejdzie. Halo, proszę iść szybciej, ja tu mam pracę. Przepraszam, ja tu spać chcę, a mi pani świeci tym światłem po oczach. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Musztra wojskowa. Dobra, poszła już szybko. Go. Szybko, szybko. Nie, jakiś gościu się pojawił. Boże. Jednak wykrakałem. Mówiłem, że dzisiaj nikt nie chodzi, a jak się ich pojawiło. Ojeju, to od razu dwóch. Jezu, jeszcze się wszystko sypie. Masakra.
Later.
Do widzenia. Dobra, lecimy dalej. Go. Ja chcę stąd jak najszybciej wyjść. Kurczę, już dzień. Masakra. Dzisiaj nic dla ciebie nie mam, idź se stąd. Idziemy znowu do nocy i dzisiaj skończymy wszystko. Oddamy te 9 papierosów. Dobra, lecimy z ostatnim. Już to będzie git. Chyba już wszystkie wtedy zrobimy do wszystkich misji. Hop. Dobra, gituwa. Mamy ich tego w pełno, nawet tego nie będę liczył.
6.5 hours later.
Hop. I hopa. I co? I chyba wszystko już zrobiłem, co? I hop. Ojeju, ile rzeczy. No dobra. Co tu dostanę? I tu dostałem linę. Tu dostałem nową szafeczkę. Tutaj dostałem więcej papieru, ekstra. I coś ciekawego. I jeszcze chyba jedną będziemy mogli zaliczyć zadanko. To kozak. Superowo. Dobra, patrzcie, tutaj mamy ile? 8 na 14. Jezu, jeszcze 6 łapek potrzebujemy. Kurczę, mamy dwa ciężkie zadania. No dobra, to byśmy musieli ile napisać? Tutaj 3, 5 listów i 4 jeszcze ten, 4 fajki. Dobra, idziemy do zadań. To skończone. Super. I jeszcze jedno. Ile potrzebujemy? Jednej. Ale to... Co? Zginęła nam powieść jedna. No nie. No nie, przecież jest tam. No nie, zablokowała się. <laughs> Halo. Mogę biurko przesunąć?
Przytrzymaj kciuk. Tak, o właśnie.
O, jest. Patrzcie, jest. Zablokowała się. Łukasz mi musiał podpowiedzieć. Jest. Udało się. Uff. Jest, mamy reputację. Uff. Co? Muszę jeszcze jedną? No nie.
Osadzony, co wy tam kombinujecie?
Co? Nic, nic, nic.
Mam nadzieję.
Nie, proszę, proszę, przechodzić dalej. Jeszcze jedną robotę musimy zrobić, dobra. Czyli albo liny. Ale przecież ja nie mam pieniędzy, ja wszystko wydałem. Masakra.
Czy musimy albo 6 powieści i 2 liny, albo 4 to i 3 liny. Okej, dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Co tu jest? Dobra, to jest nasz stół. Super. Kartek mamy w bród. Co będzie łatwiej zrobić? Cholercia. Jeszcze kilka nocy tu spędzimy. Mamy 48 golda. A ile potrzebuję? Z 3 szmatek wychodziła nam jedna lina, a potrzebuję zrobić lin... Aż 3? Masakra. Mam jeszcze drugą. 2 liny, dobra. I 6 powieści. 6 powieści. Za długo to się będzie pisać. Cholercia. Ale chyba taniej mi wyjdzie, co? Także tak, zróbmy te 6 powieści i 2 liny, bo mnie taniej wyjdzie. Mamy 2 kartki, czyli potrzebujemy jeszcze 4 kartki i 6 lin. Dobra, 4 kartki. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy. No i wszystko, co on tam... Cholercia, no i nie stać mnie. Dobra, to kupmy sobie wszystkie kartki. Ja potrzebuję napisać tych powieści ile? 6 chyba, tak? 6, to kupmy 7 kartek. To sprzedam 3 i mnie będzie może stać.
Za trzy kartki będziesz miał 30.
No to naprawdę jeszcze 2 noce max. Dobra, sprzedajemy teraz listy. Jedna, druga, trzecia. Dobra. Mamy 30 golda. Raz, dwa, trzy. Tyle potrzebujemy. Hop. Piszemy, nie ma czasu. No co? No nie, i podarłem sobie kartkę. No nie!
The very next evening.
I piszemy ostatni list. Hop, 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 hop. Dobra, napisane. Easy. Dobra, to chowamy i zaczynamy to. Jedna. Jest. Dobra, jest jedna lina. Easy. Skończę to dzisiaj. Dobra, jest. Mamy 2 liny, 6 listów. Łatwo. Chyba wyjdziemy. Dobra, lecimy. Gościu, chodź. Jest. Dzień 15. Uff. Naprawdę się cieszę, że już stąd wychodzę. Hop. I żółwik. I lecimy. Liczmy, liczmy. Raz, dwa, trzy, cztery. I uwaga. 5, 6. Jedna lina. I druga lina. Uff, udało się. Jest tak, praca zaliczona. Pięknie.
Tam na prawo teraz.
O! O! Młot Tora! Kraty. Aj, jeb. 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 Czy mi się udało? Czy ja wyszedłem z więzienia? Tak! Wszystko na to wskazuje. Udało się! Wyszedłem! Tak! Ha, ha, ha! Na razie!
Osadzony? Gdzie jest osadzony? Ja idę go złapać, a wy zostawcie łapki w górę, subskrypcję i wbijajcie na poprzednie odcinki. Na 75 tysięcy znowu kogoś wsadzimy do więzienia, albo zrobimy coś innego.